Take these things hence! Make not my Father's house an house of merchandise!
Umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry. Są takie fragmenty w Piśmie Świętym, które należą do naszych ulubionych. Jednym z moich ulubionych fragmentów jest ten wyjątek z Ewangelii Świętego Jana, który śpiewamy dziś przed Ewangelią. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Zbawienie człowieka ma swoje źródło w krzyżu Jezusa Chrystusa, który dla nas, chrześcijan, nie jest symbolem hańby i cierpienia za popełnione zbrodnie, ale prawdziwie jest drzewem życia. W Starym Testamencie przez Mojżesza Bóg zawarł z Izraelitami przymierze na górze Synaj, obiecując, że wprowadzi ich do ziemi obiecanej.
Ja jestem Pan, Bóg Twój, który Cię wyprowadził z ziemi egipskiej, z domu niewoli, mówi Pan Bóg. Wy będziecie moim narodem, a ja będę waszym Bogiem. Bóg troszczy się o swój lud, o Izraela. Po zawarciu przymierza Bóg podarował całemu ludowi 10 przykazań, dekalog, którym naród wybrany w życiu codziennym miał się kierować. Te przykazania to bogactwo Izraela, aby inne narody, widząc Izraelitów postępujących według przepisów tego prawa, mogły zobaczyć i zrozumieć, że jest to lud mądry, który kieruje się w życiu mądrymi ustawami. To droga do szczęścia osobistego, rodzinnego i społecznego Izraela. Bóg Izraela to Bóg, który okazuje swą łaskę aż do tysiącznego pokolenia tym, którzy Go miłują i przestrzegają Jego przykazań. Drodzy bracia i siostry, nic się nie zmieniło od czasów Mojżesza. Przykazania Boże to droga do szczęścia każdego z nas. Na początku mszy świętej modliliśmy się, wskazując i uznając, że Bóg jest jedynym źródłem wszelkiego miłosierdzia i dobroci. W swoim nieskończonym miłosierdziu On wskazał nam jako lekarstwo na grzechy post, modlitwę i jałmużnę. On jest zawsze gotowy przyjąć nasze pokorne przyznanie się do przewinień obciążających nasze sumienia, aby podźwignąć nas w swoim miłosierdziu. Na drzewie krzyża Bóg Ojciec zawarł z całą ludzkością nowe i wieczne przymierze w Jezusie Chrystusie. Jezus nie tylko wyjednał nam zbawienie, ale pokazał nam, jak mamy żyć i postępować. Jako nowy Mojżesz Jezus daje nam nowe przykazanie, abyśmy się wzajemnie miłowali tak, jak On nas umiłował. Jezus jest naszym przykazaniem. On nie żąda od nas niczego, czego by sam wpierw nie dokonał. Jezus powiedział o swojej misji na tym świecie: ja przyszedłem na świat po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. On uczy nas, jak mamy pościć. 40 dni przepościł na pustyni. On uczy nas, jak mamy się modlić, nazywając swojego Ojca naszym Ojcem i każąc zwracać się do Niego Abba, tatusiu.
Zawieszony na drzewie krzyża uczy nas, jak mamy przebaczać nawet największym naszym wrogom i tym, którzy nas głęboko zranili. Odmodlił się za tych, którzy go ukrzyżowali. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Drodzy bracia i siostry, w pięknej polskiej pieśni śpiewamy: tylko tak mało żąda Pan. Tylko to, byś działał w prawdzie, byś czule kochać chciał, byś w życiu Bogu miejsce dał. Drogi bracie i siostro, w imieniu Chrystusa proszę Cię z całego serca. Nie lękaj się otworzyć drzwi Twego serca Jezusowi. Otwórz swoje serce na działanie łaski Bożej w tym wielkim poście. Działaj w prawdzie, którą objawił Ci Jezus Chrystus. Kochaj czule na podobieństwo tej miłości, którą sam zostałeś ukochany. Zrób miejsce w Twoim życiu i sercu, abyś, kiedy Jezus stanie u drzwi Twojego serca i zakołacze, mógł usłyszeć Jego głos i otworzyć Mu drzwi. On wejdzie do Ciebie i będzie z Tobą wieczerzał, a Ty z Nim. Czyż to nie przepiękna obietnica, którą Jezus nam uczynił? Czy nie warto spróbować i otworzyć Jezusowi drzwi naszego serca na oścież? Zawołajmy razem z psalmistą. Słowa Twe, Panie, dają życie wieczne. Ufam Twojemu słowu, Panie. Drodzy bracia i siostry, Jezus miał wiele czułości i zrozumienia dla każdego człowieka, nawet największego grzesznika. On przebaczył jawno grzesznicy. On przebaczył Piotrowi. On wreszcie przebaczył dobremu łotrowi, który w ostatniej chwili swego życia poprosił Jezusa o miłosierdzie. Jedynymi, z którymi nie mógł się porozumieć, to byli niektórzy faryzeusze i starsi ludu, którzy uważali się za sprawiedliwych i w konsekwencji nie potrzebujących zbawienia. Ale mimo ich hipokryzji i zatwardziałego serca, im też Jezus daje znak. Tym znakiem jest Jego męka, śmierć i zmartwychwstanie.
Jakim znakiem wykażesz się wobec nas? Zapytali. Jezus dał im taką odpowiedź: Zbóżcie tę świątynię, a ja w 3 dni wzniosę ją na nowo. 46 lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu 3 dni. Nie pojęli, co do nich mówił. On mówił im o świątyni swego ciała. Drodzy bracia i siostry, znak męki, śmierci i zmartwychwstania Jezusa pozostanie na zawsze największym znakiem miłości Boga do człowieka, dla wszystkich narodów. Krzyż Chrystusowy jest i pozostanie na zawsze największym znakiem naszego zbawienia, którego Jezus dokonał z miłości do człowieka. Drodzy bracia i siostry, niech każde nasze uczestnictwo we mszy świętej będzie przeżywane jako uczestnictwo w tajemnicy naszego zbawienia. Niech krzyż Chrystusa zawsze będzie dla nas mocą Bożą i mądrością Bożą, źródłem życia i świętości. Niech będzie źródłem siły w pokonywaniu wszelkich pokus. Jezus Chrystus, który z miłości umarł dla nas na krzyżu, niech będzie naszą nadzieją. Niech Pan obdarzy Cię swoim pokojem. Amen.
Panie, przebacz nam. Ojcze, zapomnij nam. Zapomnij nam nasze winy. Przywołaj zbłądzimy. Ojcze, zapomnij nam. Zapomnij nam nasze winy. Przywołaj, kiedy zbłądzimy. Ojcze, zapomnij nam. Panie, przyjmij nas. Ojcze, przygarnij nas i swej ojcowskiej miłości ku naszej syl się słabości. Ojcze, przygarnij nas i swej ojcowskiej miłości ku naszej syl się słabości. Ojcze, przygarnij nas.
I swej ojcowskiej miłości ku naszej sylcie słabości. Ojcze, przygarnij nas.